Dzień dobry, mam na imię Marek. Dzisiaj pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik z urządzenia Konica Minolta C3350i. Aby odczytać licznik stron kolorowych i czarno-białych na urządzeniu Konica Minolta C3350i, w pierwszej kolejności na ekranie dotykowym dotykamy przycisk menu z określonym domkiem. Następnie odszukujemy na ekranie dotykowym przycisk opisany słowem licznik lub counter. Wciskamy go. Kolejnym krokiem wciśnięcie przycisku licznik kopii. Interesuje nas lewa kolumna z podanym całkowitym licznikiem stron, licznikiem stron czarno-białych, licznikiem stron kolorowych. Dla serwisu zawsze interesują dwa parametry: licznik stron czarnych oraz kolorowych, które należy podać w naszej aplikacji. Dziękuję. Jeżeli chcemy wydrukować raport o ilości wykonanych stron na urządzeniu Konica Minolta C3350i, należy wcisnąć przycisk Lista wydruków, wybrać format papieru, z którego będziemy korzystali przy wydruku i wcisnąć przycisk Start. Maszyna wydrukuje nam raport, który zaraz pokażę. Wydrukowany raport zawiera numer fabryczny urządzenia oraz ilość wykonanych stron czarnych, ilość wykonanych stron kolorowych. Jest to prosta czynność do samodzielnego wykonania. Dziękuję.